Cześć! Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić pieska z balona. Pompujemy balon, zostawiamy końcówkę tutaj, żeby nie pękł w trakcie skręcania. I teraz tak, zaczynamy od noska. Skręcamy nosek. Teraz robimy uszy. Skręcamy tutaj, jaką długość chcemy uszu. Tyle od noska musi być balona skręconego. Teraz zginamy i robimy drugie ucho. Skręcamy tutaj i jest nosek i uszy. Teraz będziemy robić e, nogi. Trzeba wymierzyć sobie, jak długie chcemy te nogi. To tutaj od pyszczka zostawiamy trochę. Zginamy balon i skręcamy. I już mamy nogi. Pierwsze nogi psa mamy. Teraz trzeba zrobić drugie nogi. Więc z powrotem skręcamy tutaj. Jakie długie chcemy nogi. Trzeba tak, żeby były równe, jak te pierwsze. O. Zginamy i robimy nogi. O. I mamy pieska z ogonkiem.